Zastanawiałem się, jaki powinien być mój drugi film na tym kanale. Pierwszy opowiadał o Berserku, więc pomyślałem, że kolejny powinien poruszać temat jednej z mojej ulubionej serii i takiej, która miała na mnie wielki wpływ, czyli Naruto. Wiecie, ja jestem fanem Naruto z czasów, gdy ten leciał na Jetixie i prosiłem mamę, by ta kupowała mi Chipicao, ponieważ były tam naklejki z bohaterami serii. Więc żywię do tej serii ogromną nostalgię. Ten film miał przybrać zupełnie inną formę. Miał opowiadać o moich top pięć ulubionych walk w Naruto. Nawet sobie wszystko ładnie wypisałem. Ba, nawet nagrałem. Jednak uznałem, że to nie jest coś, o czym chciałbym opowiadać na tym kanale. Nie zrozumcie mnie źle, ja sam lubię oglądać takie listy. Jest kilka super filmów na polskim YouTubie o tej tematyce. W opisie znajdziecie linki do tych filmów, jeżeli ktoś byłby zainteresowany, może zajrzeć i je obejrzeć. Chciałbym przyjrzeć się samej serii jako takiej, skupić się na jej zaletach oraz wadach, zadać sobie pytanie, co sprawiło, że sprzedała się w tak znakomitej ilości egzemplarzy i czemu tyle ludzi na świecie, wraz ze mną, pokochało historię tego żółtowłosego chłopca. Zapraszam do oglądania. Naruto, manga autorstwa Masashiego Kishimoto, wydawana w Shonen Jumpie w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące czternaście. Na jej całość składa się siedemset chapterów, co razem daje siedemdziesiąt dwa tomy. Stała się częścią Wielkiej Trójki Jumpa i przez bardzo długi okres gościła na szczycie list sprzedaży. Przez pewien czas dzielnie konkurując o pierwsze miejsce nawet z samym One Piece'em. Sama seria jest kochana w każdym zakątku świata. Zawsze znajdzie się ktoś, kto zna lub słyszał o Naruto, a to już wiele znaczy. Ta historia wciąż jest żywa, a to, że jest wspominana w serialach, filmach czy też przez różnych artystów, pokazuje, jak wielkie znaczenie ma ona dla ludzi. Zaryzykuję nawet stwierdzenie, że coraz więcej osób ją ogląda. Sam pamiętam, gdy chodziłem do gimnazjum, to znałem może trzy osoby, które oglądały te anime. Może wychodziło to z przeświadczenia, że anime to coś dziecinnego. Teraz na całe szczęście ta narracja się zmienia, a sama seria zdobywa cały czas nowych fanów, którzy dopiero zaczynają swoją historię z Naruto. Szczerze mówiąc, to im zazdroszczę. Dlaczego tak pokochaliśmy Naruto? Wiecie, ja wychodzę z założenia, że dobry film, serial, muzyka czy ogólnie sztuka powinna wywoływać emocje, a ilość emocji, które towarzyszyły mi podczas oglądania Naruto, jest niesamowita. Od razu pokochałem tą historię. Te zupełnie różne postacie z różną ideologią, innym rozumieniem słowa ninja. To właśnie było moim zdaniem jedną z głównych sił tej serii. Ta różnorodność. Każda postać miała swój unikalny design, swój własny charakter. To właśnie sprawiało, że dało się czuć duszę w tych postaciach.
Same walki z początku Naruto przypominały bardziej partie szachów niż pojedynki megazordów, jak to było w późniejszym czasie. Przeciwnicy zastawiali różne pułapki, stosowali przeróżne techniki, przyjmowali różne taktyki. A sam wynik walki nie był uzależniony od tego, kto jest silniejszy, tylko od tego, kto jest tym sprytniejszym. Jak potrafi wykorzystywać swoje umiejętności w różnych sytuacjach. Teraz kilka słów o samym głównym bohaterze, czyli Naruto. Chłopcu, który posiada w sobie dziewięcioogoniastego demona, dzięki czemu jest odpychany przez mieszkańców swojej wioski, którzy widzą w nim wyłącznie zagrożenie. Przez to właśnie Naruto pragnie zostać Hokage. Chce pokazać swoją wartość dla wioski. Chce, żeby wszyscy zaczęli go szanować oraz by poznali jego wartość. Nie zatrzymuje się mimo przeciwności losu, dalej brnie, by zrealizować swój cel. Taka jest właśnie droga ninja Naruto, a dla fanów serii piękna lekcja. Pierwsza seria Naruto obfitowała w niezapomniane momenty. Nie znam fana Naruto, który by nie kochał walki Lee z Gaara czy Zabuzy i Haku z całą drużyną siódmą. No prawie całą.
Sakura, I knew I could rely on. Giant fucking bitch!
Nie ma tam słabego czy nawet przeciętnego arku. Antagoniści są wyśmienici. Pamiętam, jak wielkim niepokojem napawała mnie postać Orochimaru ze swoim świetnym soundtrackiem. Gama postaci była tak wielka, że każdy znalazł kogoś, w kim odnalazł cząstkę siebie. Autor poświęcał dużo czasu postaciom drugoplanowym, budując im ich własny charakter. Było czuć, że ten świat nie sprowadza się tylko do tytułowego bohatera. Nie można opowiadać o Naruto i nie wspomnieć o jego relacji z Sasuke. Ich przyjaźń oraz rywalizacja były motorem napędowym całej serii. Nie ma Naruto bez Sasuke i odwrotnie. Oglądając, jak się rozwijają, rosną w siłę, dorastają. Rośliśmy razem z nimi, przeżywaliśmy gorsze i lepsze chwile w życiu. Oni byli z nami w tych momentach naszego życia. Dlatego tak bardzo związaliśmy się z nimi na poziomie emocjonalnym. Dlatego tak bardzo im kibicowaliśmy i przeżywaliśmy ich walki. Ponieważ czuliśmy, że są dla nas kimś wyjątkowym. Nieważne, czy kibicowałeś jednemu, czy drugiemu. Największą wartością tego wszystkiego jest to, że byłeś z nimi w różnych momentach ich życia. Oni byli dla ciebie.
Teraz pora przejść do tej smutniejszej części. I czas, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, czemu Naruto w drugiej połowie Shippudena już nigdy nie zbliżyło się nawet do swojej najlepszej formy. Myślę, że głównym czynnikiem było po prostu przemęczenie Kishimoto. Wiemy przecież, jak wyniszczającym zawodem jest mangaka oraz jaką politykę przyjmuje Shonen Jump wobec swoich najlepiej sprzedających się komiksów. By przybliżyć wam kontekst, to powiem aby tyle, że Masashi wziął ślub w dwa tysiące trzecim roku, jednak na miesiąc miodowy wybrał się dopiero w dwa tysiące piętnastym. Możemy sobie tylko wyobrazić, jak zajęty był w czasie wydawania Naruto. Przez natłok pracy oraz przez zwykłe zmęczenie postacie drugoplanowe zaczynały tracić swoje unikalne charaktery, a wszyscy wizualnie zaczęli wyglądać tak samo. Popatrzcie, tutaj mamy bohaterów z pierwszej części Naruto, a tu te same postacie podczas wojny. Moim zdaniem seria zaczęła tracić na swojej jakości zaraz po walce Naruto z Painem. Mam wrażenie, że po zakończeniu wspaniałego arku, który obfitował w legendarne wręcz momenty, Kisiel nie do końca wiedział, w którą stronę chce iść, więc wybrał najprostszą z możliwych, czyli wojnę. Kiedyś, gdy oglądałem jeszcze Bukiego, powiedział on, że jeżeli mangaka nie ma pomysłu na dalszą historię, to uznaje, że napisze ark o wojnie. Całkowicie się z tym zgadzam. Właśnie podczas wojny widać, jak Kishimoto się wypala. Świadczy o tym fakt, jak został potraktowany Madara. Masashi nie miał chyba pojęcia, jak go zabić, więc zastąpił go Kagują. I to jest chyba to, co mnie wkurza najbardziej i trochę psuje mi oglądanie Naruto. Te ostatnie momenty. Końcowy antagonista to Kaguya. Postać, z którą nie jesteśmy w żaden sposób związani emocjonalnie. Nie wiem jak was, ale ona mnie kompletnie nie obchodziła. Była postacią tak jednowymiarową i nudną, że z trudem oglądałem ostatnią walkę drużyny siódmej. A to był dla mnie wielki cios. Zamiast wprowadzać świeże postacie, autor odkopywał stare, przez co wszystko miało dla mnie smak kotleta schabowego, który leżał już jeden dzień. Niby zjeść można, przecież to ten sam schabowy, który jadłem w niedzielę na obiad. Jednak w ten poniedziałkowy poranek nie smakuje już tak dobrze. Właśnie dlatego takie postacie jak Nagato czy Itachi były tymi poniedziałkowymi schabowymi. Można powiedzieć jeszcze wiele rzeczy na temat wojny w Shippudenie, ale planuję zrobić w przyszłości film, w którym skupię się dokładnie na ostatnim arku Naruto.
Jednak zanim skończę ten film, ostatnia kwestia. Finałowa walka pomiędzy Sasuke i Naruto była moim zdaniem fenomenalna. Wyglądała tak, jak sobie ją wyobrażałem. Walka do ostatniej kropli krwi. Wyniszczająca bitwa pomiędzy przyjaciółmi. Dwie różne idee. Dwie różne rozumienia słowa Hokage. Miałem ciary przez całą walkę. Czekałem na rozstrzygnięcie serii. Chciałem uzyskać odpowiedź na pytanie, kto jest tym silniejszym. I wiecie co? Nie otrzymałem odpowiedzi. Jednak zyskałem coś więcej. Otrzymałem kolejną piękną lekcję od tego niesfornego blondaska, który towarzyszył mi przez wielką część życia. Walka uderza w nas wielkim pociągiem nostalgii. I dobrze mi z tym. Daję się mu porwać całkowicie. Ze łzami w oczach oglądam wszystkie przebitki z młodszymi wersjami Naruto i Sasuke. Zwracam uwagę na każdy szczegół, nie mogę powstrzymać gęsiej skórki. Dochodzi do mnie, jak bardzo jestem związany z tą serią. Sama walka była doskonale wyreżyserowana, posiadała piękną animację, była obfita w momenty, których już nigdy nie zapomnimy. Jednak paradoksalnie moim ulubionym fragmentem jest scena, która występuje zaraz po walce. Dokładnie słowo. Jedno słowo, które wypływa z ust Sasuke.
あのウスラトンカチ。ウスラトンカチが二人。どうだかな、あのウスラトンカチ。本当に今頃くたばってんじゃないか。飯の時間も忘れたか、ウスラトンカチ。このウスラトンカチが。このウスラトンカチ。このウスラトンカチ。立て、ウスラトンカチ。うるせえよ、ウスラトンカチ。
Właśnie wtedy wszystko do mnie wraca. Te wszystkie lata, które spędziłem razem z tymi postaciami, te wszystkie walki, momenty z mojego prywatnego życia. Dociera do mnie, jak wiele zawdzięczam tej serii. Jestem za to bardzo wdzięczny.